Dobrze byłoby dzisiaj przenieść treści Ewangelii na współczesny język, żeby nie brzmiały tak archaicznie. Ale treść zawarta w nich jest ciągle do zrozumienia. Oto 79 wers z Ewangelii Tomasza. Rzekła mu kobieta z tłumu: błogosławione łono, które cię nosiło, i piersi, które cię karmiły. A co jej odrzekł profesor Chrystus? Błogosławieni ci, którzy usłyszeli słowa Ojca i zachowali je w prawdzie. Nadejdą bowiem takie dni, gdy powiecie: błogosławione łono, które nie poczęło, i piersi, które nie karmiły. Więc jak to jest? Przychodzi ten kochany Chrystus na ziemię i co mówi? Że jednak mamy się nie rozmnażać? Czyli mówi wbrew temu, co w Starym Testamencie jest tak promowane. I jak to się ma do historii alternatywnych, jakoby Jezus i Maria Magdalena, nie wiedzieć czemu zwana Magdaleną, pochodziła z miasta Migdal, Magdalia, że rzekomo mieli potomków wspólnych, którzy razem z Marią po śmierci Jezusa przypłynęli do Europy. Są nawet opowieści o tym, że jakoby zapoczątkowali jakiś ród królewski. Zajrzyjcie w swoje serca i się zastanówcie, czy Chrystus chciał być królem na ziemi, czy chciał w ogóle tutaj zostawiać jakichś potomków, żeby cierpieli tak jak inni ludzie. I uświadomcie sobie, że to jest kolejna próba kradzieży tożsamości tej wspaniałej istoty. Tak jak zmanipulowano jego nauki i wciągnięto do starotestamentowych opowieści o Jahwe, tak samo ta opowieść, że rzekomo miał z Marią Magdaleną dzieci i że jego krew płynie teraz w królewskich żyłach dynastii europejskich. To jest tylko po to, żeby sobie te dynastie mogły przywłaszczyć, czy no nie mogły, ale chciałyby sobie przywłaszczyć właśnie jego tożsamość.
Miriam z miasta Migdal miała za sobą bardzo trudne doświadczenia, zanim spotkała Chrystusa na swojej drodze. Mogła patrzeć na niego też trochę jako kobieta, ale przede wszystkim był dla niej wspaniałym przyjacielem i nauczycielem, chociaż nie za bardzo lubił, kiedy tak się do niego zwracano. Także chłonęła po prostu jego nauki tyle, ile mogła. Ona i inne niewiasty z tamtego kręgu ówczesnym zwyczajem niejako usługiwały mężczyznom, szykowały kolacje, kiedy razem wędrowali i nauczali, brały na siebie te obowiązki, po prostu takie tradycyjne, jak to kobiety w tamtych czasach i późniejszych, no i także obecnych. Doświadczyła jego nauk, była świadkiem śmierci jego ciała i potem wybrała się w podróż, ponieważ nie mogła znaleźć wspólnego języka z apostołami, o czym w ogóle się nie mówi w Ewangeliach. Wybrała się w podróż na północ od terenów obecnego Izraela. Osiadła w Turcji. Tam zresztą jest miejscowość, o której krąży taka opowieść, że właśnie tam mieszkała i do późnej starości spędziła swoje życie właśnie tam. A Chrystus po tym, jak doświadczył tego, czego doświadczył na ziemi, wrócił do swojego królestwa, o którym mówił, że jest niebieskie, czyli pochodzi z niebios. No i tam został. A my zostaliśmy tutaj. No widocznie nie byliśmy gotowi na to, żeby sobie uświadomić, że to nie jest miejsce dla nas. Ziemia jest jakoby takim przedszkolem we wszechświecie, gdzie można doświadczyć wspaniałej różnorodności barw, doświadczeń, różnych gatunków, w których można zamieszkać jako istota duchowa. Ale to jest pewien skończony zbiór prostych doświadczeń. Najprostsza lekcja i najważniejsza w zasadzie, jakiej możemy się tutaj nauczyć, to nauczyć kochać. Przede wszystkim siebie.
Kochać siebie tak bardzo, żeby przestać sobie wmawiać, że powinno się tutaj coś zrobić ważnego, że powinno się jakąś misję spełnić, że powinno się zbawić innych. Tylko po prostu wreszcie kiedyś zdać sobie sprawę, że wystarczy. I Ziemię nie powinno się zmieniać. To jest twarda szkoła dla komandosów. Nie powinno się z niej robić kółka różańcowego, żadnego raju na ziemi, bo to jest niepotrzebne. Potrzebna jest we wszechświecie równowaga. Są miejsca szlachetne, uczciwe, pełne światła i są miejsca upadłe, które tylko tak z pozoru wyglądają na śliczne, kolorowe i świetliste, natomiast tak naprawdę są to miejsca upadłe. Do takiego właśnie należy Ziemia. Jak posyłacie dzieci do przedszkola, które też są pełne różnych kolorowych zabawek, wesołych zabaw, kiermaszy, turniejów, nie wiem jakich jeszcze innych zajęć dla dzieci, to wiecie, że dzieci idą do przedszkola tylko na pewien okres czasu. Po to, żeby się czegoś nauczyć i rozwinąć małe skrzydełka. Ale jak mają im wyrosnąć duże skrzydła, to nie mogą wiecznie siedzieć w tym przedszkolu, tylko muszą ruszyć dalej. No i to samo trzeba zrobić z naszym pobytem na Ziemi. Pozwolić sobie ruszyć dalej. Pamiętajcie, że jest we wszechświecie, według oficjalnych szacunków nauki, 105 tryliardów planet potencjalnie nadających się do zamieszkania albo zamieszkałych. To, że teraz na Ziemi szykują się zmiany, już się dzieją, to jest bardzo piękne, ale jest to dla nas szansa, żeby sobie uświadomić, że to jest dobry czas na odejście. Te zmiany nie będą szły tylko w jednym kierunku i nie będą wieczne. Nie poruszamy się tutaj na prostej linii czasu, tylko w jedną stronę, tylko kręcimy się w koło, jak na karuzeli. I właśnie jesteśmy w momencie, kiedy karuzela zbliża się, nasze miejsce na karuzeli zbliża się do miejsca wysiadki. Możemy to zrobić, a możemy zostać na tej karuzeli i kręcić się dalej w koło przez kolejne tysiące lat. Wybór należy do wszystkich nas z osobna.
Gdyby było inaczej, to Chrystus wracałby na ziemię raz po raz, przy czym jeszcze informowałby, że jest tą samą istotą, która już była na ziemi wcześniej, w takim i w takim ciele. Głosiłby ciągle te same nauki i inwestowałby czas, energię w to, żeby powiększać swoje wpływy na ziemi. A on dokładnie pokazał nam, co należy zrobić. Właśnie stąd odejść. Także można dokonać wyboru. Albo zostać w przedszkolu i bawić się tymi kolorowymi zabawkami i udawać, że się dorośleje. Albo można zrobić krok śmiało naprzód i wybrać jedną z tych gwiazd, która może wskazać kierunek do innego układu słonecznego we wszechświecie, w którym istnieją planety, na których może być inaczej. Jest ich dużo, powtarzam, 105 tryliardów, mniej więcej. Więc na pewno można wybrać takie, na których będziecie się czuli dobrze. Życzę udanego wyboru.